No, tak wygląda mój przedwczesny obóz. Całkiem fajną polankę znalazłem, naprawdę. Tam widać Miałę, także mam bardzo blisko. Przedwczesny, bo po pierwsze było gorąco, po drugie się na burzę zbierało. I wszystko wygląda, wszystko wskazuje na to, że burza nie ominie, grzmi już od jakiegoś czasu. Może stąd będzie lepiej widać. Tam jest niebo jeszcze ten, ale o, tu już jest sine. Z tej strony. No właśnie, może odejdę i trochę pokażę. Właśnie z tamtej strony ma wiać wiatr. Więc wiadomo, tarp opuszczę, ale tam jest ładnie, ładnie dość gęste krzaki są, one mnie dodatkowo osłonią. No, jestem trochę na takim zboczu, to myślę, że mi w razie czego zalanie nie grozi. No, jestem przygotowany, kawka zrobiona, o, nawet sobie tam drewno, trochę drewna przygotowałem, gdyby się potem zrobiło chłodniej i gdybym miał ochotę rozpalić, to zawsze suche drewno będę miał. No, zobaczymy, czy przejdzie bokiem, czy nie przejdzie. No ale przynajmniej może nie będzie tak gorąco. No już słychać, wiatr się wzmaga. Już chwilami krople jakieś spadają. No jestem ciekaw. Muszę śpiwór ściągnąć, bo się powiesiłem, żeby się trochę przewietrzył po wczorajszej nocy. Nie wiem. A jedynym mankamentem jest to, że w Miale jest woda, jest taka, no, nie najładniejsza. Dość słaba. A to jest, o, tu stoi mój ostatni litr wody. Mam zrobioną kawę i to jest litr wody. No, będę najwyżej filtrował tą z Miały, a też jest prawdopodobne, że jeżeli by mocno padało, no to może nazbieram z litr. No i zobaczymy. Świetne miejsce znalazłem. No i zrobił się wieczór. Na razie wczesny wieczór. Jeszcze 18 nie ma. Ale już się robi ten taki spokój. Taka cisza w przyrodzie. Jak na razie burza się nie zapowiada bardziej, jakaś silna. Tamta jedna, co była, przeszła bokiem na północ ode mnie. A ja Jeszcze wrócę do obozowiska. Pomału sobie przygotowuję kolacyjkę. Ciekawe, czy nie będzie burzy w ogóle, czy i będzie taki spokojny wieczór. Też fajnie. A jak będzie burza, to też fajnie, będzie przynajmniej przygoda. A co? A to moja jadalnia i salon równocześnie. A tam oczywiście sypialnia. Zobaczmy, co tu się robi. A i przyjemniej się zrobiło. W końcu, po tej jestem... O, fasolka po bretońsku. Miodzio. I w końcu się zrobiło przyjemnie. Jestem ponad dobę już na tej wyprawie krótkiej do Puszczy Noteckiej, ale w końcu zrobiło się przyjemnie. Fakt, że jest w tej chwili siedzę sobie bez koszulki, no ale już jest naprawdę, w końcu nie jest gorąco. W ostatniej chwili dostałem informację od brata, że ten front burzowy, który nami idzie, jest naprawdę wielki i że na bank mnie nie ominie. Także w 15 minut zbudowałem na szybko taki ekran, żeby mnie osłoniło właśnie tu od strony, z której nadchodziła burza. I tak to wyglądało po zamknięciu. Jak już kończyłem, to już kończyłem w deszczu. W tą stronę tak to wygląda. Już słabiej pada. Już chyba trochę przechodzi. Ale zaczęło mi zalewać. I to centralnie w połowie tarpa. Nie pomyślałem, żeby się okopać, jak miała być burza, właściwie powinienem. Gorąco było, to mi się nie chciało. Tak to wygląda. Tu musiałem przekopać, żeby odpłynęło. A w razie czego, gdyby padało długo, to się jakoś tu z boku położę. Całe szczęście tarp nie jest mały. Zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. To mam informację, że idzie na mnie kolejna fala. To chciałem. Zobaczymy. Zobaczymy, co to będzie. Na razie deszcz zelżał.
W tym momencie tak wygląda sytuacja. Mój obóz jest tutaj. Cała ta superkomórka burzowa ma 30 kilka kilometrów średnicy. Przesuwa się z zachodu na wschód. To jest moment, kiedy miałem wrażenie, że już przechodzi, a tak naprawdę przeszła dopiero pierwsza fala. Ja byłem w samym środku tego kataklizmu. No to już trwa z dobrą godzinę. Tu obkopałem. Woda już, bo mi tu podchodziła w tą stronę. Tu obkopałem, pójdzie tamtędy już, a tutaj, to jest na środku tarpa, to mi musiałem przekopać i mi centralnie strumyk płynie w tej chwili tam do narożnika tarpa. No ale już przynajmniej mam ten metr kwadratowy, no więcej trochę, 2 metry kwadratowe mam suche. Zupełnie. No nic. Jestem podobno w samym środku. W samym środku takiej super komórki burzowej. Burza w Puszczy Noteckiej pod tarpem z Decathlona. Tam za drzewami widać Miałę. No już chyba przechodzi. No to jeżeli to jest końcówka, no to się udało, bo pod tarpem za dużo miejsca nie ma. Ale wszystko mam suche, wszystko uratowane, także W ostateczności nawet mogę przestawić, ale myślę, że jak dobrze pokombinuję, to się zmieszczę pod tym tarpem tutaj. Bo jak przestanie ten strumyk płynąć, to go zasypię i tyle. Tak mówię o tym strumyku pod tarpem odwadniającym. Ale jazda. No chyba przechodzi pomału. Deszcz już jest coraz, coraz, coraz słabszy. No to burzę przeżyłem. Nie wiem, czemu tak ciemno jest. Burzę przeżyłem. Mój kanał odwadniający. Tak to wygląda. Tam widać, pokazywałem wcześniej drugi kanał. No ale już przestało padać, także zaraz będę mógł to wszystko pozasypywać. Mam drewno. Nawet może sobie ogniseczko zaraz zrobię. No, trochę mi się wody nazbierało. No to nie będę musiał pić z Miały. Zaraz tą ściankę podniosę sobie trochę, żeby mieć więcej tam miejsca. No i elegancja. Dobra. No i herbatka już się gotuje. Już jest ładnie. Jeszcze trochę deszczyk kropi, ale już jest ładnie. No i tak przyjemnie mi się kończy dzień. Po przygodzie, po upale. Teraz ogniseczko. Gdyby nie burza, to by nie było ogniska, także wszystko ma swoje plusy. Jest herbatka ze świerkiem. No, to dobranoc.